Na minutę dajemy hot dogi do mikrofalówki.
Niech się ser stopi.
I się ser musi stopić. Artur teraz posypie pietruszką mrożoną. Proszę bardzo, posypuję pietruszką mrożoną. Polewamy to sosami. My akurat mamy ketchup i musztardę. Polewamy musztardą
I ketchupem.
i ketchupem. Pięknie wygląda już nasz hot dog. Witamy serdecznie Państwa. Nagrywamy ten odcinek 5 stycznia. A jak wiecie, 5 stycznia obchodzimy nietypowy dzień. Dzień bitej śmietany obchodzimy. Więc słuchajcie uważnie, co to jest za święto. To słodkie święto wypada urozmaicić. Można zrobić cappuccino z bitą śmietaną. Teraz posłuchajcie, co to jest za święto 5 stycznia. Święto obchodzimy na cześć urodzin Arona S. Buny Lapina, który w 1948 roku wynalazł bitą śmietanę w sprayu, słynną Radi Whip Lapin. Urodził się 5 stycznia 1914 roku. A więc robimy cappuccino z bitą śmietaną. Zabieramy się za robotę. Kawa cappuccino. Składniki: 20 gram czekolady gorzkiej, 4 kostki, 4 łyżeczki kawy rozpuszczalnej, 750 ml mleka, 20 ml amaretto lub innego, na przykład ajerkoniaku, 2 łyżeczki cukru. Jak ktoś lubi gorzką kawę, nie dodajemy cukru. Jedną czekoladę rozdrobnić.
Te cztery kostki.
Tak, 4 kostki rozdrabniamy.
Zobaczymy się, jak smele, to będzie hałasowało.
Pam para! Artur dodaje kawę i cukier. Ale pierwsza kawa idzie. 1, 2, 3, 4, tak szybciej. 2 łyżeczki cukru. Teraz sypiemy. Hop, bo będziesz za słodki jednej nocy. I uwaga, i miksujemy.
Robimy chwilę, będzie hałasować, to
Będzie hałasować, więc przerywamy montaż. Dodać pozostałe składniki, więc je dodaliśmy. I gotować czas 7 minut.
7 minut.
Obroty 90
Nie, stopni 70
90 stopni.
i obroty,
Obroty, pozycja trzecia. I jedziemy z koksem, uwaga! Jak się rozkręci, to będzie jechał. Uwaga, jej.
Dodajemy do tego.
Dodajemy do tego czekoladę, więc sypiemy całą tą czekoladę, proszę bardzo. I ustawiamy Thermomix na 7 obrotów. Ustawiamy, uruchamia się. 15 sekund. Zostawiamy i leci. Na początku filmu wam powiedziałem o bitej śmietanie. A my mamy tą bitą śmietanę, a to jest historia. To, co wam przedstawiłem, to była historia odnośnie bitej śmietany. Mam nadzieję, że wam się historia ciekawa podobała. A teraz, jak widzimy, Artur rozlewa do kubków całą tą kawę. Już mamy to gotowe. Będziemy to wypijać, jednym słowem. No i tutaj jeszcze to ozdabiamy, bo bita śmietana to jest taka bardziej ozdoba, żeby to pięknie się prezentowało, więc używamy tej ozdoby. No i on teraz będzie to pryskał. No, teraz to poprysko i będzie dobre. No. Widzimy, jak to pięknie się właśnie prezentuje na całym tym kubku. Jaka piękna ozdoba, ta bita śmietana, prawda? No i drugi kubek też poprysko i będzie dobre, <laughs> nie? Prawda. <laughs> No. I mamy, aż się chce z kubka wylewać. No to tak wygląda właśnie prawie już gotowa ta kawa, prawda?
Proszę Państwa, Takim
Teraz na ozdobę posypujemy jakąś taką posypką, żeby to dla smaku było jakieś takie dobre, pyszne.
posypką. No i tak to
No i tak prezentuje się gotowa kawa i proszę bardzo, proszę zaprezentować z bliska kamerą, jak to powinno wyglądać.
każdy może sobie w domu zrobić.
Każdy to może sobie w domu zrobić, polecamy serdecznie, bardzo dobre. Kawa nam smakowała i wykonaliśmy kawę. Mamy nadzieję, że jak wy wykonacie tego typu kawę, będzie wam również smakowała i po prostu będzie super. Pozdrawiamy Was serdecznie, dziękujemy za obejrzenie tego odcinka i pozdrawiamy osoby, które zasubskrybowały nasz kanał. Dziękujemy serdecznie, mamy nadzieję, że jak będziecie oglądać nasze filmy, że będą Wam się podobać. No i co?
I w tym roku tyle mamy pomysłów na
I w tym roku mamy tak sporo pomysłów, że po prostu będzie się po prostu tyle działo, że w poprzednim roku się tak jeszcze nie działo, jak będzie się w tym roku działo. Oglądajcie, bądźcie na bieżąco, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę, lajka, zostawcie komentarz, napiszcie miły komentarz.
lajka, suba
No i mamy...
i suba.
I suba zostawcie i mamy nadzieję, że filmiki teraz wam się będą podobać. Mikrofon jest trochę poprawiony i taki tam. Więc do następnego odcinka.
Do następnego!
Bye!